Barbara Nowacka, klub Koalicji Obywatelskiej.
Panie marszałku, panie ministrze, tyle dobrych słów, będzie trzecia tarcza, przedsiębiorcy czekają, ludzie pracy czekają. Na razie udało wam się przestraszyć pracowników i oczekują od pana ministra i od pana premiera dzisiaj jasnej deklaracji, że ani w tej, ani w kolejnych waszych pseudotarczach nie będzie mowy o zwalnianiu e-mailem, o zabranianiu ludziom dorabiania, o zwalnianiu ludzi starszych z pracy. Po prostu oczekujemy jako ludzie, jako obywatelki, obywatele tej jasnej deklaracji, że tych antypracowniczych zapisów ani w tej, ani w kolejnych tarczach nie będzie. Jeżeli chcecie rządzić, rządźcie tak, żeby ludzie nie bali się czegoś więcej niż wirusa. Mówicie, że tyle będziecie pomagać przedsiębiorcom, no mało jest tego. Mówicie, że będziecie pomagać rodzinie, wprowadzacie zmiany dotyczące przepisów alimentacyjnych, no ale troszeczkę mało. Dlaczego nie ułatwicie w takim razie, nie zniesiecie w ogóle kryterium dochodowego na czas trwania pandemii w sprawach alimentacyjnych? Dlaczego nie zgodzicie się na to, żeby kierowano zaświadczenia w sprawach alimentacyjnych również drogą elektroniczną? Zadbajcie o pracowników DPS-ów i testy, testy, testy dla medyków.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Dariusz Wieczorek, klub Lewicy.